Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wysoka Izbo, i najpierw mam prośbę do pana marszałka, ponieważ czytam ustawę i trochę się zgubiłem, więc najpierw chciałbym trochę inaczej rozpocząć, od dopytania, a potem zadać dwa pytania do dwóch różnych ministrów. I najpierw dopytanie, żebym zrozumiał.
Proszę bardzo, panie senatorze.
Panie ministrze, ponieważ do mnie docierają różne głosy, a najpierw chcę to zweryfikować i nie mogę doczytać. Chciałbym zapytać o Polski Związek Piłki Nożnej. Czy on jest w tej ustawie, czy jest zapis dotyczący tej ustawy, bo w końcu Polski Związek Piłki Nożnej prowadzi działalność na mieniu publicznym w większości. Jest to federacja różnych klubów, a więc bytów prawnych. I czy wy tutaj w tej ustawie znaleźliście, wprowadziliście PZPN do regulacji, czy zajmujecie się Polskim Związkiem Piłki Nożnej, bo to myślę, że rzeszę ludzi interesuje. To najpierw do pytania, a potem już zadam pytanie. Najpierw chciałbym uzyskać odpowiedź na to.
Dobrze, to
Proszę bardzo, pan minister Szarek.
krótka odpowiedź na konkretne pytanie. Szanowny panie senatorze, ta regulacja dotycząca nie tylko Związku Piłki Nożnej, ale Polskiego Związku Piłki Nożnej, ale w ogóle związków sportowych była w poprzedniej ustawie, która rozszerzała tarczę i która już jest przyjęta. Jeżeli chodzi o... To były zapisy, które wychodziły naprzeciw oczekiwaniom związków sportowych, które przesuwają im terminy i dają im możliwość takiego no, trochę spokojniejszego funkcjonowania w tym trudnym okresie.
Dobrze, to teraz już zadam pytanie. Ja, jak zrozumiem, nie robicie zamachu na pieniądze Polskiego Związku Piłki Nożnej ani na inne, nie chcecie przyjąć pieniędzy innych organizacji prywatnych, z jednym tylko wyjątkiem, z wyjątkiem wynikającym z artykułu 5, który dotyczy Polskiego Związku Łowieckiego. Jak przypomnę, Polski Związek Łowiecki jest również organizacją prywatną. Wprawdzie jakiś czas temu wprowadziliście wzorem Jaruzelskiego komisarza do tegoż związku, do Polskiego Związku Łowieckiego, bo dwa przypadki no, blisko stuletniej historii, dwa razy to się zdarzyło, że łowczego krajowego nie wybierają delegaci, członkowie tej organizacji, tylko wybiera minister, wcześniej Jaruzelski, a teraz minister środowiska. Różnica niewielka. Co do zasady, nie co do oczywiście nazwisk. Chciałbym zapytać, od kiedy to święte prawo własności i prywatnej własności, bo pieniądze gromadzone zarówno na poziomie zarządu głównego, ale również kół łowieckich, a każde koło łowieckie, państwo nie musicie tego wiedzieć w Wysokim Senacie, ale każde koło łowieckie posiada osobowość prawną, jest osobnym stowarzyszeniem. Od kiedy to W Polsce jest przyzwolenie na to, żeby kto inny dysponował pieniędzmi prywatnymi osób fizycznych. Członkowie koła to są osoby fizyczne, składają się na funkcjonowanie tegoż koła, pokrywają już straty wynikające ze szkód czynionej przez zwierzynę w lesie i na polach. Wy tutaj wprowadzacie zasadę, że to Zarząd Główny Polskiego Związku Łowieckiego będzie dysponował pieniędzmi kół, które posiadają, przypomnę jeszcze, powtórzę jeszcze raz, osobowość prawną. Czym się to różni, panie ministrze, od tego mechanizmu, który kiedyś w Polsce już wprowadzano w okresie PRL-u, nawet wczesnego PRL-u, przyjmowania i odbierania cudzej własności? Jakie prawo do tego macie? Kto wam na to pozwala? Z czego to wynika, że możecie najpierw wstawić komisarza do PZPL, a potem powiedzieć, a teraz ten komisarz nas z nadania pisowskiego będzie dysponował 50 milionami budżetu, które są w dyspozycji Zarządu Głównego PZPL i nie wiem jakimi kwotami w setkach kół, które są rozrzucone po całej Polsce. To pierwsze pytanie, bo naprawdę niczym od komunistów się w tym przypadku nie różnicie. Zabieracie czyjąś prywatną własność, tak jakbyście mogli zabrać ją z PZPN-u i ze Związku Filatelistów i z każdej innej organizacji prywatnej działającej w Polsce.
Panie senatorze, przekroczył pan znacznie pięciokrotnie.
I drugie pytanie. Ja wiem, ale
Ja pana zapiszę na to trzecie pytanie.
i to ono będzie krótkie, panie, bo ono dotyczy artykułu 14 ustępu 11 i w zasadzie jednego tylko zapisu, bo nie chcę już się pastwić nad całym procesem wyboru prezesa UKE, który nie ma w ogóle związku z koronawirusem, ale jest taki zapis, że nowy prezes, w ogóle kuriozum, że to się znajduje w ustawie, a nie na poziomie rozporządzenia albo jeszcze niższego aktu prawnego, ale nowy prezes musi posiadać kompetencje, posiada kompetencje kierownicze.
No proszę.
Jest, przepraszam, a kto to będzie oceniał? Bo się zastanawiam nad tym bardzo mocno. W tej ustawie nie ma tego zapisu. Czy to będzie oceniał mieszkaniec Żoliborza, pan Jarosław Kaczyński, czy to będzie oceniał prezes Jarosław Kaczyński, czy to wreszcie będzie oceniał Jarosław Kaczyński, naczelnik? Bo ja nie widzę innego rozwiązania w tych zapisach. Nie wiem, po co takie zapisy wprowadzacie do ustawy, która żadnego związku z koronawirusem nie ma, a pan jeszcze zaczyna swoje wystąpienie od tego, że to jest bardzo ważna ustawa, która dotyczy opieki nad dziećmi, pomocy dla przedsiębiorców. Skoncentrujcie się nad tym, a nie przepychajcie różnego rodzaju gniotów przy okazji tak ważnej ustawy, która ma dotyczyć pomocy rzeczywiście Polakom w potrzebie.
Dziękuję. Proszę.
Panie senatorze, ja nie dostrzegłem tu żadnych określeń, które by obrażały kogokolwiek. Ma pan jakieś uwagi? To proszę do Komisji Regulaminowej. Proszę bardzo, pan senator, pan minister Schreiber.
Dobrze. <clears throat> Panie Marszałku, Wysoka Izbo, znaczy, no jednak w moim środowisku politycznym nazywanie kogoś komunistą jest obelgą i więc rzeczywiście uważam, że były w tym słowa obraźliwe i do tego nieprawdziwe. Już nie będę czynił porównań tutaj do działań i do ilości różnego rodzaju komunistów w partiach, bo wyszłoby to nieprzyjemnie dla pana senatora. Skupię się na odpowiedzi. Po pierwsze, no, muszę zaprotestować stanowczo przeciwko twierdzeniom, jakobyśmy, nie wiem, cokolwiek komukolwiek chcieli zabierać. To raz, a dwa, jeżeli chodzi o artykuł 5, zaraz pani minister Golińska, jeżeli pan marszałek pozwoli, udzieli szerszej odpowiedzi. Natomiast proszę pamiętać, że proszę wziąć pod uwagę, że na Komisji Budżetu senatorowie Prawa i Sprawiedliwości na wniosek ministra środowiska złożyli poprawkę do tego artykułu, który dawałby taką fakultatywność tego rozwiązania każdemu kołu, a więc żeby mogło każde koło taką decyzję podjąć, jeżeli tylko zechce. Ta poprawka została przez większość senatorów komisji zaopiniowana negatywnie, no więc jeżeli państwo postąpicie podobnie, no to po prostu w takim kształcie ta ustawa trafi do Senatu, do Sejmu. A szczegółowo jakby mogła pani minister uzupełnić tą wypowiedź.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja też nie skomentuję całości wypowiedzi pana senatora, dlatego że ja domyślam się, że ona była bardziej dedykowana tym, którzy mogą nas słuchać poza salą, a którzy nie znają prawa łowieckiego, niż do państwa senatorów, którzy na pewno prawo łowieckie znają i na wiele insynuacji, które przedstawił pan senator, jakby wiedzą, że one są nieprawdziwe. Pierwsza rzecz. Jeśli chodzi o ustawę Prawo łowieckie, to ważne, żebyśmy w artykule 35 doczytali, że działalność PZŁ jest finansowana z funduszy własnych, składek członkowskich, z wpisowego, z zapisów i darowizn oraz z prowadzonej działalności gospodarczej. Jednocześnie, jeśli chodzi o majątek koła, i to wynika z kolei z paragrafu 56 statutu PZŁ, na majątek koła składają się majątek trwały, majątek obrotowy, środki pieniężne, należności, dochody z wpisowego, ze składek członkowskich, z gospodarki łowieckiej oraz z prowadzonej działalności gospodarczej lub rolniczej. Ta działalność gospodarcza jest działalnością prowadzoną na majątku Skarbu Państwa. I jeśli przeczytamy zapis w ustawie, w druku senackim numer 106, piszemy, że w trakcie obowiązywania na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej stanu zagrożenia lub stanu epidemii z powodu wirusa konkretnego wywołującego konkretną chorobę, dochód z działalności gospodarczej PZŁ oraz kół łowieckich, a więc nie mówimy o składkach członkowskich, nie mówimy o majątku, nie mówimy o żadnych innych środkach, wyłącznie o dochodzie z działalności gospodarczej PZŁ i kół łowieckich, może zostać, a więc nie musi, może zostać przeznaczony na cele związane ze zwalczaniem epidemii. To może wynika z pisma, które wystosowała Naczelna Rada Łowiecka, wskazując, że chciałaby włączyć się w walkę z koronawirusem poprzez zakup pojazdów, które miałyby służyć jako tak zwane wymazobusy. W związku z tym, że w prawie łowieckim nie ma możliwości przeznaczania środków na cele inne niż cele statutowe, nie można byłoby, nie próbując jakichś prawnych sztuczek, przekazać tych środków. W związku z tym zaproponowaliśmy ten zapis. I drugi zapis, który jest ważny, o przeznaczeniu tych środków z tego dochodu, z działalności gospodarczej miałby decydować Zarząd Główny Polskiego Związku Łowieckiego. I poprawka, o której mówił pan minister Schreiber, mówiła, że w przypadku koła łowieckiego za zgodą tego koła łowieckiego. Ważne, że owszem, w kompetencjach Naczelnej Rady Łowieckiej zgodnie ze statutem PZŁ jest uchwalanie rocznego planu działalności i budżetu zrzeszenia, ale to do kompetencji Zarządu Głównego PZŁ należy zarządzanie majątkiem zrzeszenia. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę o zadanie pytania pana senatora, pana marszałka Bogdana Borusewicza.
Pani Marszałek, nie usłyszałem odpowiedzi na drugie pytanie dotyczące tego zapisu wynikającego z artykułu 14 ustępu 5 podpunkt Ustępu 11 podpunkt 5 prezes UKE musi, i tu jest tak zapisane, posiada kompetencje kierownicze. Chciałem zapytać, kto to będzie oceniał. Już pytałem, czy to będzie tylko Jarosław Kaczyński, czy ktoś inny będzie oceniał. Kto dokona takiej oceny, że ktoś posiada kompetencje kierownicze? Ten zapis nic nie mówi, a wpisany jest do ustawy. To jest akt prawny ważny. Niech minister, który tak łatwo różne historie opowiada, zwłaszcza na komisjach, że to, co tam senatorowie wprowadzą poprawki, to chciałbym wiedzieć, kto będzie dokonywał.
Panie senatorze, czyli chodzi o kompetencje, o kryteria, kto będzie oceniał kryteria? Czy pani minister mogłaby odpowiedzieć, czy pan minister?
Dobrze. Tak, to już pani minister odpowie, ja tylko zwrócę uwagę, że no naprawdę jakby i o to bym prosił, żebyśmy uniknęli jednak takich politycznych wycieczek.
Panie ministrze, dlatego ja to pytanie skonkretyzowałam pana senatora i proszę o udzielenie odpowiedzi.
No, nie, w konkursie to będzie rozstrzygane, a pani minister wyjaśni.
Tak, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, nie jest to rozwiązanie, które w jakikolwiek sposób odbiega od tego, jak są uregulowane inne tego typu nabory. Dokładnie takie same sformułowania znajdziemy na przykład w ustawie o służbie cywilnej i wielu innych. A odpowiadając precyzyjniej na pytanie pana senatora, odpowiedź znajduje się w ustępie 4AF, który wskazuje, że ten cały konkursowy tryb wymagany przez dyrektywę przeprowadza Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, a dokładnie powołany przez szefa Kancelarii Prezesa Ministrów zespół co najmniej trzech osób, których wiedza i doświadczenie dają rękojmię wyłonienia najlepszych kandydatów. Jednocześnie w kolejnych przepisach możemy znaleźć informację, że niekoniecznie muszą być to osoby zatrudnione w kancelarii premiera, mogą to być osoby, które na przykład profesjonalnie zajmują się procesem rekrutacyjnym i na przykład ocenianiem takich kompetencji kierowniczych. Dziękuję.
Bardzo dziękuję pani minister. Mam nadzieję, że to usatysfakcjonowało pana senatora.